Dzień dobry, dzień dobry. Serdecznie zapraszam na filmik na moim kanale, a tutaj jako zajawka i wstęp do modyfikacji krótka informacja o <clears throat> nieidealnym Eversolo M P A osiem. Dlaczego modyfikacja? Skąd modyfikacja? Jakie komponenty i dlaczego znalazły się w moim Eversolo D M P A osiem? Jakie są jego zalety po wymianie komponentu? No i jak to się sprawdza w rzeczywistości, a więc nie tylko fizyczne, e, zmiany, inne rozwiązania technologiczne, oczywiście lepsze i skuteczniejsze w stosunku do <clears throat> oryginału, e, bo trzeba powiedzieć, że L H Audio stworzyło kilka komponentów specjalnie na potrzeby modyfikacji Eversolo, więc jest to dopasowane idealnie. No ale więcej i po więcej zapraszam do filmiku dłuższego na kanale, ale mogę powiedzieć krótko, że modyfikacja jak najbardziej ok. Pozdrawiam serdecznie.